Leczyć dziecko dalej.
Czekaj, nie. Było tak.
Mówię, no szlag mnie trafi zaraz. Statek byłam, nie?
No zaśpiewaj to. Boże, dziękujemy Ci, no. Zagraj.
Dobrze, cieszę się, że już po pobieraniu krwi tak, bo mi bardzo to bolało. Jak byłam w szpitalu, to mi też dużo kuli, ale cieszę się, że już po wszystkim, bo mnie bardzo bolało, o, już najgorsze ominęło, więc cieszę się tak, a mój kochany tatuś pomaga mi zawsze. Mama też mi pomaga.
No.
Wszystko, co chcę, to mam tak. Lubię grać na gitarze.
Pięknie.
I uwielbiam oglądać filmy ciągle tak. Ale najbardziej lubię pomagać rybkom. Pomogliśmy rybce odpłynąć. I najbardziej lubię pomagać rodzicom. I też lubię poznawać zwierzętów. I lubię czasem się bawić w te zwierzęta. Byłam bardzo poważnie chora.
Nie ma zamiaru jechać do urzędu skarbowego?
Pierwszy raz jechałam karetką. Tato, naprawdę jechałam pierwszy raz karetką do innego szpitala, gdzie mi wycinali migdałki na tego noska.
Aha, no to pięknie zaśpiewałaś.
I bardzo się teraz cieszę, bo mogę się cieszyć przygodą.
<clears throat> Proszę Państwa, grała i śpiewała dla Państwa Sylwia Dąbrowska. Wielkie brawa, proszę Państwa. Dziękujemy.
Dziękuję.